Przestraszyłem. Ty chory pojebie! Ty chory pojebie! Ty pory chopepie! Kurde, ale mnie przestraszyłeś na maksa, nie? Jo pierdziele. Ej, kto się wystraszył ze mną? Jedynka na czacie, kto się wystraszył ze mną, a kto się nie wystraszył, ten zero. Uuu, impreza. Ja pierdzielę, nie? Ostro, siostro, bez kitu. Każdy się wystraszył, jo? Jo, nie wierzę wam. Nie wierzę wam. Wciula ze mną lecicie. O, Magdalena się nie wystraszyła, nie? I Nexon też. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Ej, nie, jak mam być szczery? Nie podoba mi się zaistniała sytuacja, nie? Bo Pablo mnie trochę oszukał. Naprawdę mnie trochę. No bo, panie Pablo, umawialiśmy się, przepraszam, na daną kwotę. Pamięta pan? Umawialiśmy się na daną kwotę i nie dostałem zaistniałej kwoty. No i co teraz robimy z tym faktem? Bo ja nie lubię być oszukiwany, kuwa. Chłopie, 2 zlote to 2 zlote.
Pablo Pablo. 2 złote.
Panie Pablo, Pablo, to się nie liczy, kuwa. Od nowa musisz 5 tych wysłać całe musisz. Nie no, dobra, nie będę taki przecież. Dobra, robię fikoła. Czekajcie, jaka jest taka uniosła muzyka? Chyba uniosła, kuwa. Uniosła to mnie mama. Dobra.